Maciek, gratulujemy kolejnej zawodowej wygranej, ale miałeś pokazać w tej walce, że Bartłomiej Grafka to nie jest na pewno twój poziom, ale pojedynek był jednak e, trochę wyrównany przez kilka rund.
Znaczy wyrównany, wyrównaną jedną rundę, ja, ja ciężko mi oceniać, ja musiałbym obejrzeć, naprawdę ciężko mi oceniać na, na gorąco, tak, natomiast nie czułem, żeby był wyrównany, ponieważ on fakt rzucał się mocno w ataku, ja powinienem to, to skontrować celnie, natomiast te ciosy nie trafiały, no, nie, nie trafiały, to, to były naprawdę pojedynczy jakiś eksces, żeby to, żeby to trafiło, natomiast nie mogę być siebie w pełni zadowolony ze względu na to, że nie trafiłem żadnego kontrataku. No, powinienem, nie zrobiłem tego, podejrzewam, że trener też nie jest zadowolony, ale, ale mówię, głębszą analizę wykonam dopiero po obejrzeniu pojedynku.
A tak na gorąco w ringu, co poszło nie tak? Nie wiem, niedyspozycja dnia, nie czułeś się dobrze?
Ogólnie czułem się dobrze, zrelaksowany, może, może nawet za bardzo, jak, jak e, zobaczyłem pojedynki tego Grafki, obejrzałem to, to trochę zeszła ze mnie taka mobilizacja, ten taki stres mały, co zawsze towarzyszy przed walką. I tu, i tu wyszedłem no, mniej skoncentrowany niż do sparingu, niepotrzebnie, bo, bo obiecałem sobie, że nie zlekceważę przeciwnika. Natomiast no mówię, nie jestem zadowolony i, i na gorąco jestem zły trochę na siebie, na gorąco ciężko mi oceniać. Natomiast myślę, że moja wygrana nie podlegała żadnej dyskusji.
Ale też chyba nie pasowało ci to, że on momentami starał się spychać cię do defensywy, zasypywał cię ciosami. Niekoniecznie dochodziły do celu, ale też to tobie przeszkadzały, aby swoje akcje przeprowadzać.
Znaczy, akurat to najbardziej mi nie przeszkadzało. No i może to tak wyglądało, natomiast ja te ciosy widziałem, starałem się wpuszczać go w liny od czasu do czasu. Yy, przyjmowałem te ciosy na gardę, może nawet za dużo, za mało pracy nóg. Natomiast co mi, co mi nie pasowało? Mówię, ja przygotowałem sobie taką akcję pod niego. Dowiedziałem się o, o zmianie przeciwnika wczoraj, więc że dużo czasu na analizę nie miałem. Natomiast taki prawy po zakroku, taka specjalność Rafała Jackiewicza to jest prawy na dół, prawy po zakroku nad lewym, ponieważ zauważyłem, że on opuszcza lewą rękę. Natomiast on opuszczał lewą rękę i przysiadał w tym momencie na, na prawą nogę, oddalając się od mojej prawej i ta kontra nie wchodziła. Trener mi w trakcie pojedynku podpowiedział, żebym uderzał prawy na prawy. Kilka razy spróbowałem, raz weszło, natomiast, natomiast ta akcja mi nie wchodziła. Nie wiem czemu, no nie wchodziła mi, może muszę jeszcze poćwiczyć, może to, to jeszcze nie był mój dzień. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o taktykę, to to mnie zaskoczy, zaskoczyło. Natomiast druga rzecz, nie wiem, czy źle oddychałem, bo kondycyjnie świetnie się przygotowałem. Nie wiem, czy to brak startów, co, coś nie zagrało, natomiast mówię, nie zagrało, ale, ale potrafiłem wygrać pojedynek zdecydowanie, no i, no i czekam po prostu na kolejne pojedynki.
A nie myślałeś, żeby tam bardziej atakować na dół, bo widać, że te ciosy tam na dół bardzo wchodziły mu.
Tak, tylko że ja jakoś nie czułem, czułem siłę, siły w moim prawym haku, natomiast yy, za bardzo pochylałem się do przodu z tym prawym hakiem, natomiast jeśli chodzi lewy hak, to w ogóle za rzadko używałem, bo, bo, bo to był dobry cios, powinienem częściej.
E, prawy prosty kilka razy wszedł, kilka razy dobrze mi się spodobało, natomiast jakoś nie, nie, nie czułem kontynuacji, albo bloki były na łokcie, trafiały te ciosy i zrezygnowałem z tego prawego na dół, a może nie powinienem.
Czujesz się na siłach, aby ósmego grudnia wyjść w Katowicach do ringu, jeśli będzie taka potrzeba?
No oczywiście, no ja bardzo bym chciał ósmego grudnia zaboksować, ponieważ tak jak powiedziałem tu wcześniej w wywiadzie i cały czas podkreślam, że ja przygotowywałem się do tego pojedynku pół roku. Szkoda mi trochę e, tych wszystkich przygotowań, całych obozu kondycyjnego, serii sparingów z naprawdę dobrymi sparring partnerami. Szkoda mi to na pojedynek sześciorundowy. Ja bardzo bym chciał zaboksować osiem rund jeszcze w tych Katowicach i później, później jeszcze lekko poprawię, poprawię łokcie, bo tam jeszcze jakieś e, kosmetyczne sprawy pozostały, ale mówię, chciałbym przedtem zaboksować, bo, bo długie były przygotowania i dużo poświęciłem temu czasu.